Jak to się stało, że generał Władysław Sikorski, premier polskiego rządu na uchodźstwie, wpadł na pomysł, by po zakończeniu II wojny światowej wprowadzić w Polsce monarchię? Tak, dobrze słyszycie, monarchię. Kto miałby być królem i jakimi terenami miałby nowoczesny król Rzeczypospolitej władać? Jaka byłaby w tym rola Czechosłowacji? Aby uzyskać odpowiedzi na te pytania, zapraszam na odcinek. Już w dniu 17 listopada 1939 roku generał Władysław Sikorski, premier, naczelny wódz i generalny inspektor sił zbrojnych dokonał inspekcji polskich okrętów podwodnych zakotwiczonych w Szkocji. Następnie udał się do brytyjskiej bazy marynarki wojennej w Rosyth, gdzie stały zakotwiczone polskie niszczyciele ORP Burza, Grom i Błyskawica. W czasie tej wizyty został zaproszony na śniadanie z dowódcą bazy Charlesem Ramseyem. Sikorski został w czasie wizyty posadzony obok brata króla brytyjskiego, księcia Kentu. Polski premier został zaproszony na następny dzień do prywatnej rezydencji księcia Kentu. O czym tam rozmawiali? Nie wiemy dokładnie. Jednak tydzień później Sikorski zrelacjonował tę wizytę swojemu przyjacielowi, korespondentowi Polskiej Agencji Telegraficznej Stefanowi Litauerowi. Przekazał tę relację Reginaldowi Lipperowi, pracownikowi Departamentu Wywiadu Politycznego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Wielkiej Brytanii. Lipper sporządził pisemny raport. Czytamy w nim, że Sikorski planował jakąś formę Unii Polski i Czechosłowacji. I dalej. Obecnie Sikorski wydaje się skłaniać ku jakiejś widocznej i symbolicznej więzi między nami w formie monarchii. Dobre wrażenie, jakie podczas pobytu w Szkocji wywarł na nim książę Kentu, zdaje się podsuwać myśl o nim jako o kandydacie. Jakim kandydacie? Oczywiście kandydacie na przyszłego króla Unii Polsko-Czechosłowackiej. Szalony projekt? Zapewne. Zresztą tak uważali również Brytyjczycy. Podobnie myślał cytowany wyżej Lipper, twierdząc, że jest to dziki pomysł. Czytający ten raport pracownik Foreign Office William Strang dopisał pod nim: Polacy są nieuleczalnie romantyczni. Ale nie tylko w Anglii snuto takie koncepcje. Przebywający we Włoszech w 1940 roku biskup polowy Wojska Polskiego Józef Gawlin raportował: Wśród bawiącej w Rzymie polskiej arystokracji wertuje się kwestię przyszłego króla polskiego. Wymienia się między innymi księcia d'Aosta. Zdaje się jednak, że Polacy traktowali tę koncepcję całkiem poważnie i prowadzili rozmowy z Czechami. Jednak nie było to takie proste. Dlaczego? Otóż istniały dwa czechosłowackie stronnictwa walczące o uznanie za oficjalny organ na uchodźstwie przez zachodnich aliantów. Pierwszym był Czechosłowacki Komitet Narodowy pod przewodnictwem byłego prezydenta Edwarda Benesza. Drugi to Słowacka Rada Narodowa byłego premiera Milana Hodży. Sikorski w październiku i listopadzie 1939 roku rozmawiał z obydwoma. Hodża deklarował się jako zwolennik takiego wielonarodowego tworu, jednak powiększonego o Węgry i Bułgarię, motywując to potrzebą zwiększenia siły tego państwa. W rzeczywistości obawiał się dominującej siły Polski.
W wywiadzie dla Picture Post z czerwca 1940 roku mówił: nie ma żadnych szans życia indywidualnego dla nas, małych narodów Europy Środkowej. Dla nas, położonych między wielkimi sąsiadami, Rosją i Niemcami, istnieje tylko jedna przyszłość – Unia Federalna. Unia Federalna 100 milionów ludzi nie będzie dążyć do wojny, ale stanie się narzędziem pokoju. Jak widać, pomysł stworzenia Unii Europejskiej to nie jest jakiś najnowszy pomysł. Taka federacja miałaby się składać ze wszystkich krajów Europy Środkowej i Bałkanów i być rządzona przez parlament, a miała być połączona osobą króla. Benesz też nie odrzucał takiej koncepcji, jednak nie chciał podziału Czechosłowacji na dwa odrębne państwa, czego chciał słowacki przywódca Hodża. Na przeszkodzie Unii Polsko-Czeskiej stała też kwestia Śląska Cieszyńskiego i stosunku do ZSRR. Mimo tych nieporozumień Sikorski z Beneszem, który w międzyczasie wygrał spór z Hodżą o reprezentowanie Czechosłowaków, w dniu 11 listopada 1940 roku wydali wspólne oświadczenie. Polska i Czechosłowacja zdecydowane są po zakończeniu wojny wejść ze sobą jako państwo niepodległe i suwerenne w bliższy związek polityczny i gospodarczy, który stałby się podstawą nowego porządku rzeczy w Europie Środkowej. Oba rządy wyrażają przy tym nadzieję, że do współdziałania gotowe będą także inne państwa w tej części kontynentu europejskiego. Ściślejszego związku państw pragnął generał Sosnkowski, który postulował powołanie wspólnych ministrów wojny, lotnictwa, spraw zagranicznych i połączyć te kraje unią personalną. Palmę pierwszeństwa w wyścigu na przyszłego króla Polski, czy też federalistycznego tworu państw Europy Środkowej zyskał brat króla Anglii Jerzy Windsor, książę Kentu, dzięki gorącemu poparciu dla tej kandydatury udzielanemu przez generała Sikorskiego. Czy faktycznie był to tak szalony i romantyczny pomysł? Nie do końca. Najlepiej świadczy o tym fakt, iż dwór brytyjski zgodził się nieoficjalnie na kokietowanie się wzajemne Polski i księcia Kentu i powołaniu go na tron Federacji Środkowoeuropejskiej ze stolicą w Warszawie. Ponadto pojawiają się informacje, że książę Kentu sam wysunął swoją kandydaturę na taki tron i zaoferował się Sikorskiemu, uzależniając to od formy rządów, jaką Polacy wybiorą po wojnie. W tym okresie premier rządu na uchodźstwie i książę Kentu spotykali się co tydzień i omawiali kwestie polityki polskiej. O głębokim zaangażowaniu Jerzego w nasze sprawy świadczy fakt, iż omawiano na tych spotkaniach także zawarcie separatystycznego pokoju za plecami pałacu Buckingham. Taka koncepcja polityczna nie mogła zostać długo ukryta. Na początku 1941 roku szeroko zajęła się tym prasa brytyjska, jak i emigracyjna polska, w której szeroko omawiano korzyści wynikające z osadzenia Windsora na tronie polskim. Według dziennikarzy król miałby być źródłem autorytetu i amortyzatorem wstrząsów, miał symbolizować potęgę i jedność wielkiego bloku z Polską jako jądrem oraz stanowić przeciwwagę na wschodzie dla potęgi Niemiec.
W lutym 1941 roku we Frankfurter Zeitung pokazał się artykuł w tej sprawie, oczywiście krytykujący koncepcję i wyśmiewający księcia Kentu jako przyszłego króla polskiego. Sam Winston Churchill nie wypowiadał się w tej sprawie, jednak gorąco popierał ideę Unii Polsko-Czechosłowackiej. Obok wspomnianych Sikorskiego i Sosnkowskiego ideę monarchii popierał powiązany z narodowcami minister sprawiedliwości Marian Seyda i wiceminister informacji i dokumentacji ksiądz prałat Kaczyński. Przeciwnikami koncepcji byli głównie politycy związani z partiami lewicowymi. Mimo sporów udało się jednak opracować dokument pod tytułem Zasady Aktu Konstytucyjnego Związku Polski i Czechosłowacji. Warto odnotować, iż projekt federacyjny był popierany przez USA, a prezydent Roosevelt był mu przychylny. Jednak ostrzegał on Sikorskiego, by nie włączać do niego państw bałtyckich, co mogło rozdrażnić Rosję. Również Brytyjczycy coraz poważniej traktowali tę sprawę. Dokonywano analiz, pisano raporty odnośnie możliwości osadzenia na tronie polskim Windsora. Jednak atak faszystowskich Niemiec na ZSRR zmienił wszystko. Czesi, tradycyjnie związani z bolszewikami, stracili zainteresowanie pomysłem, a na pierwszy plan weszły spory dotyczące Zaolzia. 22 czerwca 1941 roku, czyli w dniu napaści Niemiec na Rosję, Churchill zaproponował Stalinowi wszelką pomoc w trwającej walce. Zaczął też naciskać na Sikorskiego, by ten porozumiał się z bolszewikami. Rozmowy w tej sprawie prowadzone przez Sikorskiego i ambasadora radzieckiego w Anglii Iwana Majskiego nadzorowane były przez Brytyjczyków. W wielkim zamieszaniu politycznym i dymisjach przeciwników tych rozmów, pod naciskiem Anglików i namowami księcia Kentu, Sikorski decyduje się na podpisanie umowy, która przejdzie do historii jako Układ Sikorski-Majski. Przewidywał on przywrócenie stosunków dyplomatycznych między dwoma państwami, wspólną walkę z hitlerowcami oraz budowę polskiej armii Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Wobec pojawienia się nowego potężnego sojusznika w oczach Anglików sprawa polska zeszła na plan dalszy. Nie chcieli Brytyjczycy dyskutować kwestii wschodnich granic przyszłej Rzeczypospolitej. Sikorski liczył, że tylko Windsor na tronie polskim jest w stanie wywrzeć wystarczający nacisk na Anglię, by ta zajęła się sprawą wschodnich granic Rzeczypospolitej i uregulowania ich w korzystny dla nas sposób. W tej jednej kwestii poróżnieni ze sobą od czasu układu Sikorski-Majski generał Sosnkowski i generał Sikorski byli zgodni. Książę Kentu powinien być przyszłym królem Polski. Kres tym marzeniom położyło wydarzenie tragiczne. W dniu 25 sierpnia 1942 roku książę Kentu zginął w wypadku lotniczym w czasie podróży na Islandię. Nie położyło to jednak kresu pomysłowi Unii Polsko-Czechosłowackiej. Ta upadła wskutek nieporozumień. Benesz naciskał na Polaków, by ci przyjęli bardziej ugodową postawę wobec Rosji. Na ostrzu noża stawiano też przyszłość Śląska Cieszyńskiego. W czerwcu 1942 roku odbyło się ostatnie spotkanie Komitetu Koordynacyjnego Polsko-Czechosłowackiego. Tak oto po raz kolejny w wyniku wewnętrznych sporów upadła jedność środkowoeuropejska.